Planując emeryturę, <clears throat> myślimy o podróżach, restauracjach i innych przyjemnych rzeczach, które nas czekają. Pracujemy ciężko i oszczędzamy jak najwięcej, aby zapewnić sobie bezpieczną przyszłość finansową. Niestety bardzo często zapominamy, że wszystkie tradycyjne konta emerytalne, takie jak I R A czy plany czterysta jeden k, to konta z odroczonym podatkiem, który no, będzie trzeba zapłacić w przyszłości, gdy zaczniemy wybierać pieniądze. Należny podatek będzie na stawkach podatkowych obowiązujących w danym czasie i może zmniejszyć nasz dochód o dziesięć, nawet i trzydzieści lub więcej procent. I ponadto pieniądze wypłacane z kont emerytalnych mogą spowodować, że nasze świadczenia Social Security też będą opodatkowane. A dzieje się tak, gdy nasz dochód ze wszystkich źródeł, z źródeł tak zwanych provisional income przekroczy określony próg. Dodatkowo może to też mieć wpływ na nasze składki Medicare, które też mogą wzrosnąć, gdy nasz dochód będzie wyższy. Warto tu też wspomnieć, że I R S zmusza nas do wypłat z kont emerytalnych po osiągnięciu odpowiedniego wieku. Niezależnie od tego, czy ich potrzebujemy, czy też nie, po skończeniu siedemdziesięciu trzech lat musimy zacząć wybierać tak zwane R M Ds, czyli Required, Required Minimum Distribution, i zapłacić od nich oczywiście podatek. Jeżeli tego nie zrobimy, czeka nas kara w wysokości dwudziestu pięciu procent od wymaganej wypłaty. Dlatego tak ważne no, jest prawidłowe i strategiczne planowanie, dzięki któremu możemy zminimalizować te podatki lub całkowicie się ich pozbyć. I kluczem do tego jest zróżnicowanie, czyli wykorzystanie różnego rodzaju narzędzi, jak na przykład konta Roth, które gromadzą pieniądze po zapłaceniu podatku. Więc tym samym mogą być używane na emeryturze czy przekazane spadkobiercom bez martwienia się o podatek. Konta takie możemy utworzyć poprzez, albo poprzez wpłacanie rocznych składek, albo dokonanie konwersji tradycyjnego konta I R A. W przypadku składek niestety istnieją limity. Możemy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty odłożyć siedem tysięcy, gdy nie mamy jeszcze pięćdziesięciu lat, i osiem tysięcy po ich skończeniu. Natomiast w przypadku konwersji nie ma żadnych ograniczeń dochodowych. Każdy więc jest właścicielem tradycyjnego Konta, każdy więc, kto jest właścicielem tradycyjnego konta I R A lub innego konta emerytalnego, może w dowolnym momencie przeliczyć część lub całość tych pieniędzy na konto Roth. Jedyną wadą Roth I R A jest to, że musimy zapłacić podatek od przenoszonych pieniędzy, ale gdy, gdy to już nastąpi, pieniądze będą wzrastały bez obciążenia podatkowego. Taka konwersja na konto Roth daje nam możliwość wyboru, kiedy chcemy ten podatek płacić, co jest wyjątkowo korzystną opcją właśnie, gdy te, właśnie teraz, gdy obowiązują jedne z najniższych stawek podatkowych i prawdopodobnie będą one wyższe w przyszłości. Takich sposobów i strategii na obniżanie podatków jest mnóstwo. Jeżeli chcecie Państwo uzyskać więcej informacji lub potrzebujecie pomocy w zaplanowaniu Waszej emerytury, zapraszamy do Financial Wealth Alliance. I aby umówić się na bezpłatną konsultację, proszę zadzwonić do naszego biura osiem cztery siedem trzysta dwanaście trzy cztery pięć cztery. Warto też śledzić naszą stronę na Facebook, też pod tytułem Zaplanuj Finanse, oraz bloga na YouTube, też o nazwie Zaplanuj Finanse, gdzie na bieżąco informujemy o wszystkich nowościach i ciekawostkach ze świata finansów.